ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zawierzenie w Lipinkach Matce Bożej całej gminy. Na wzór też tego, co myśmy dokonali w Lublinie dwudziestego czwartego października tego roku, bo jak wiemy, czasy trudne, bo jak wiemy, pochód rewolucji kulturalnej, ateizacja kraju, bardzo duże zagrożenie duchowe dla młodzieży, dla dzieci. A więc w takich sytuacjach wzorem Jana Kazimierza, prymasa Wyszyńskiego na skalę samorządową to zawierzenie się dokonało. Jestem bardzo szczęśliwy, że jako honorowy obywatel Lipinek mogłem tutaj być.